Co do kur...
I wanna live for love, wanna live for you and me.
Hej, hej, siemanko, z tej strony Kornel i witam was już w drugiej części naszych przygód z grą World of Warcraft The Mists of Pandaria. Będziemy kontynuowali naszą przygodę z pandą Mankiem Korda. W poprzednim odcinku skończyliśmy dosłownie w tym miejscu. Skończyliśmy na zadaniu The Spirit's Guardian i mieliśmy się udać do Mastera Li Fai, który się znajduje właśnie tam. I to zadanie sobie zostawiliśmy na tą część, więc z tego dokonajmy. Przy okazji dowiedziałem się, co zrobić, żeby nie trzeba tak trakować za każdym razem zadań. Mianowicie trzeba wejść Escape Interface. Czy gdzieś tu powinno być coś w stylu Quest. Battle Buffs Unit. Name is Display. Zobaczymy. Help. Chwileczkę, chwileczkę. Dosyć niedawno, nie pamiętam teraz dokładnie, bo dosyć niedawno spojrzałem w to. Oj, coś mi tu wyskoczyło. Status text. Nie, to na pewno nie. To też. To na pewno też nie. Names nie. Social nie. Objectives. Objectives. Automatic Quest Tracking. Właśnie to. I okej, w tym momencie po wzięciu questa od naszego NPC automatycznie nam się podnowi w naszym skrócie do naszych objectivesów. Tak więc udajemy się do naszego Mastera Lifaya. Dobrze, jesteśmy w tajemniczej jaskini, w której prawdopodobnie powinien być nasz master. I chyba trzeba iść tędy. Tu ktoś nam coś mówi. Powinniśmy być ostrożni. Ognie wyrządzają nam krzywdę. O, właśnie tak. Pokazują się ślady, gdzie zaraz wybuchną. Czy tak? Tak jest. Więc to nie jest zbyt trudne zadanie. I czy jest tak? I oto jest nasz master. Oddajmy więc... Oj, to spirit jest, duch.
You have the eyes of one who has traveled much.
Jego dusza to jest, która została w tym miejscu. Dobrze, co mamy zrobić? Tu nam coś się podświetla, będzie trzeba coś z tym zrobić. Czy wystarczy? Tak, wystarczy tylko takie 4 odpalić, 2.
3. Jeszcze jedno znajdziemy tam. Jak już zauważycie, ten quest nam się automatycznie strakował. Dobra, gitara, gitara. Więc oddajemy naszego questa.
What wisdom do you seek?
I zobaczmy, co będzie miał dla nas tym razem. Nowy staw. I dodatkowy plecak, który się z pewnością przyda.
May you find mastery.
Wow, wow.
It is too far away. That ability is not ready yet.
Chyba będziemy się bili naszym... Ej, ej! Dobra, domyślam się, że trzeba użyć jakiś itemek. Nie? Mamy się bić z takim HP?
I cannot do that. That ability is not ready yet.
A... Niszcząc te ognie dostaliśmy... O, dostaliśmy buffy, które nam zwiększają dodawane obrażenia, życie.
Not That ability is not ready yet.
A właśnie, 1500 mamy.
I cannot do that.
Życie i prędkość regeneracji, no proszę. Niby nabierze 22, ale praktycznie w sekundę nam się to odnawia.
That ability is not ready.
I ostatni buff to jest Mana Generation. Niestety many nie mamy. Niestety, niestety jej nie mamy, więc nam to niezbytnio przydatne.
That ability is not ready.
A energii niestety to nie zwiększa regeneracji, więc ten buff dla nas wsparcia nie stanowi.
I cannot do that. I am out of range. Not ready yet. That ability is not ready yet.
Proszę, jakie kryty. 200 kryta.
Not ready yet.
Tutaj mamy nasz addon Recount.
I cannot do that.
Wszystkie addony oczywiście są w opisie.
Ready yet. That ability is not ready.
Addon Recount, krótko mówiąc, to jest addon liczbowy. Pokazuje wszystkie liczby, jakie są ważne w grze, czyli zadawane obrażenia, przyjmowane obrażenia, leczone obrażenia, przyjęte, leczone obrażenia i dużo, dużo więcej.
I cannot do that. Not ready yet. That ability is not ready.
Bardzo go polecam. Praktycznie jestem w stanie sobie wyobrazić, jak można bez niego grać w jakiejkolwiek inście.
I cannot do that. That ability is not ready. I am out of range. Not ready yet.
Bo to jest dosyć bardzo przydatne, żeby wiedzieć na przykład, jak ktoś się spisuje w naszej grupie
I not ready yet. Not enough energy. That ability is not ready.
i w ekstremalnym przypadku go wyrzucić, jeżeli nie spisuje się w niej zbyt poprawnie i nam tylko w niej wadzi.
I cannot do ready yet. I need to recharge.
O ten nasz tutaj Life 5 strasznie skacze.
It is too far away. I cannot do that. That ability is not ready.
Ale sądzę, że i tak nie będzie miał szans z naszym Palmem.
I cannot do that. That ability is not ready yet.
Tiger Palm.
Not ready yet.
Znajdujmy sobie 4 punkty chi i odpalmy 4 palmy.
I cannot do that. I am out of range. Not ready yet.
Miss, miss, co jest? Co jest?
That ability is not ready.
Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty.
I cannot do that. That ability is not ready.
Walka to jest bardzo długa, ale nastąpił koniec.
Not ready yet. I need a target.
Oto był chyba tylko jakiś trening.
Tell me of your travels.
A raczej na pewno. Bo tak to by przecież on by teraz nam się nie pojawił, żeby oddać mu zadanie. Skoro z nim walczyliśmy.
Family, friends, food.
Dobrze, to jest quest item, a tu mam naszą nową laskę.
These are what matter most.
I coś jeszcze mieliśmy dostać plecak, który automatycznie się założył poprzez addon Ark Inventory, którego też serdecznie polecam. Ładnie nam O, tu już widzicie takie... Gdzie trzeba iść? Tam. Dobrze, więc po drodze wytłumaczę. Nie jak zauważyliście, mój plecak jest podzielony na segmenty. W tym momencie segmentów mam 6, tylko szóste jeszcze nie jest uzupełniane. Pierwszy segment to jest ogólnie wszystko, co nie należy do pozostałych segmentów. Czego jeszcze nie posegregowałem.
Tak więc należy zacząć od drugiego segmenta, którym jest zadania questowe. Trzeci segment to jest wszelkiego rodzaju klofy. Co to są klofy? Gdzie tam trzeba się udać, kurde? Bez dodatku carbonite, niestety. Do góry. Gdzie jest jakieś przejście do góry? Bo z pewnością trzeba udać się do góry. Czy może dalej kontynuować wycieczkę naszej jaskini? I nadaremno z niej wyszedłem? Czy może wejść przez wodospad, jak to jest w niektórych filmach? Nie? Wow! Ruda małpa.
I cannot do that yet. That ability is not ready.
Nie, z pewnością tam nie mamy się udać.
I need to target something first.
Więc co te rude małpy tak to skaczą? Uciekajcie. A właśnie nie powiedziałem, że już zanim zaczęliśmy bić się z tym bossem i zanim oddaliśmy zadanie, zdobyłem nowy poziom doświadczenia. Dzięki czemu zdobyłem nową umiejętność, a jest to roll. Dobrze, zobaczymy się u góry i ją wytłumaczę. Dobrze, jestem z powrotem przy Spirit of the Master Lai Pai Fi, bo widzę, że są schody w górę i prawdopodobnie będzie tutaj przejście. I tak, jest przejście. I domyślam się, że coś z itemem będzie. I oto co się tutaj dzieje. Rzucam mapę? Teraz wiatrem dmucham. Przyspieszam. Wow, wow. Ale zadanie rozwiązane. Quest complete. Accept. Eskortować. To jest dobry moment, żeby wytłumaczyć ponownie segmenty, na jakie jest podzielony mój plecak. Tak więc trzeci segment to są klofy. Podczas stykania się z naszymi potyczkami w grze niejednokrotnie napotkamy się, niejednokrotnie po zabiciu jakiegoś stwora wypadnie z niego drop w postaci klofa. Klofy to są materiały przydatne do wielu rzeczy. Między innymi to są przedmioty wytwórcze dla krawca. Krawca, czyli osoby posiadającą profesję tailoring, czyli tak jak to sama nazwa mówi, szycie.
Ready yet. It is too far away. I'm not
Szycie polega na wytwarzaniu uzbrojenia cloth. Ja w tym momencie mam uzbrojenie leather, czyli skórzane, a cloth to jest szyte. Nie wiem, jak dokładnie przetłumaczyć słowo cloth, ale tak jak mówię, to jest po prostu szyte, czyli z nici, wiadomo, o co chodzi.
ready yet. That ability is not ready.
I właśnie stykając się z potworami wypadają nam te kloty, z których albo powiększamy naszą profesję tailoring, albo możemy oddać do niektórych NPC w postaci zadania Daily Questions, czyli zadania dzienne, które możemy wykonywać codziennie, raz dziennie, za które dostajemy też jakieś raz lepsze, raz gorsze nagrody.
Ready yet.
Częściej są to lepsze nagrody w postaci golda lub jakiegoś itema.
Tak więc to są właśnie klofy. Trzeci segment, nie, czwarty już. Czwarty to są itemy. Po prostu wszelkiego rodzaju itemki, które... Itemki, źle powiedziałem, że to są itemy. Tu jest po prostu wyposażenie. Broń, uzbrojenie. Tutaj, tak, trzeba tu się udać. Broń i uzbrojenie.
Welcome, Hyo.
Znajduje się w czwartym segmencie.
The people have you have conquered every challenge I put before you.
Dobra, weźmy zadanie.
You have found Hyo and brought him safely to the temple.
Piąty segment. Piąty segment to jest... Co to jest? Herb i herbalizm, czyli wszystko dotyczące profesji herbalizm.
It is a much larger problem than just now, students.
Herbalizm, zielarstwo. Znaczy polega na zbieraniu ziół na polu.
Shen Zinsu is in pain. If we do not act, the very land on which we stand will die, and all of us with it.
Dosłownie. Musimy, eksplorując świat, możemy się napotkać na krzaczki leżące na ziemi. Krzaczki te możemy zbrać, jeżeli oczywiście mamy profesję tailoring, a następnie możemy je przekazać alchemikowi, który wytworzy z nich niepowtarzalne mikstury, które zapewnią nam wielorodzajowe działania.
We need to speak to Shen Zinsu and discover how to heal. And to do that, we need the four elemental spirits returned.
Co stworzy, to zależy już od niego.
Hyo was the first. Ji, I would like you to go to the Dino Far Pool in search of Wu Dao, the spirit of earth.
Oczywiście nie musimy mu przekazać je dosłownie, możemy wystawić je na aukcję te ziela, które się bardzo ładnie sprzedają. Zależy też jakie ziela. Dobra, możemy się udać. Tylko z tego co pamiętam...
Asa, I want you to go to the singing pools to find Shu, the spirit of water.
Albo poczekajmy. Bo tu nie ma drogi. Ta droga jest spalona. Z tego co sądzę.
And you shall be the hand that guides us all.
A mam nadzieję, że się nie mylę, ale prawdopodobnie się mylę. No dobra, chwilę jeszcze poczekajmy.
Speak with me for a moment before you join Asa at the singing pools to the east.
Z tego co wiem, tu gdzieś powinien być teleport na górę i dopiero u góry będzie przejście na tamtą stronę świata. Ale widzę, że coś na dole już jest. No nie wiem, no nie wiem. Grałem kiedyś Pandarenem i z tego co pamiętam, tak powinno być. Powinien tu gdzieś NPC, który nas teleportuje do góry.
Our greatest trials yet lie before us.
Ale dobra, olać to. Najwyraźniej coś mi się pomyliło. Dobrze, więc na czym teraz skończyłem? Na herbalizmie. Tak więc w World of Warcraft ogólnie istnieją...
What you doing?
To chyba nie do mnie. Czepcie się! O, na przykład tu macie, proszę bardzo, mining.
I am out of range.
To jest copper vein, czyli ruda brąz, kopra. Nie jestem teraz pewien, co to jest nawet, czy brąz, czy miedź. Nieważne, to jest po prostu copper. Z tego co wiem, to jest raczej brąz. I na czym to polega? W grze World of Warcraft są trzy profesje. Trzy? Dobrze, będę wyliczył i zobaczymy. Są prawdopodobnie, zaraz sobie przypomnę, trzy profesje produkujące, nie produkujące, tylko zbierające. Czyli polegają na tym, że coś zbieramy i nic z tym tak naprawdę nie możemy zrobić. Możemy to przekazać tylko komuś innemu i on dopiero coś z tym zrobi. Oczywiście my za to, że mu przekażemy, dostaniemy pieniądze. I to są te prace, na których zarabia się najwięcej.
Slow down.
Zbierzmy questa przy okazji. Tu jest trzeba go będzie oddać. Tak, na środku. I są właśnie trzy takie. I to jest mining. Proszę, zamieniliśmy się w skunksa. Nie wiem, czy to dobrze.
Ta woda zmienia skunksa. Nowy pasek dostajemy. Jeszcze jeden quest, proszę bardzo. I wszystkie w jednym miejscu, pasuje mi to. Tak więc, jest herbalizm, który polega właśnie na zbieraniu ziółek. Jest mining, który polega na zbieraniu, na wykopywaniu rud. Czyli tak jak przed chwilą zauważyliście, była ruda kopru. Posiadając profesję mining, mógłbym ją wykopać i coś już na niej zarobić.
That ability is not ready yet.
Teraz jesteśmy żabą, bijemy się jako żaba.
I cannot do that yet. That ability is not ready.
Ciekawe, ciekawe.
I cannot do that.
A trzecia profesja.
I need a target.
Co to była trzecia profesja? No, nie przypomnę sobie, ale jestem pewny, że istnieje trzecia profesja. Może podczas gry sobie przypomnę. Ale dobrze. Tak więc te bociany, czy co to jest?
Not ready yet. I cannot do that yet. That ability is not ready.
Nie jest naszym celem zadania, ale musimy je zabijać, bo nam przeszkadzały w zbieraniu tego, co mamy zbierać.
Not ready yet.
Czyli tak zwanego hard... O, koniec? Hard Tearwood Food to było, bodajże. Teraz już nie wiem. Dobrze, na razie nie oddajemy. Ja nie lubię oddawać questów pojedynczo. Lubię sobie pozbierać, zrobić wszystkie i tak w taką serię oddać i tak ten doświadczenie ładnie skakuje.
I cannot do that yet. I do not have a Not ready yet. That ability is not ready.
A po drugie to ma też swój logiczny sens,
I do not have a target. I cannot do that yet.
bo będzie nam bardzo dużo czasu zajmowała droga tam i z powrotem oddając każdy pojedynczy quest, co nie miałaby najmniejszego sensu.
Not ready yet. I cannot do that yet.
Tu gdzieś powinniśmy na te pale wskoczyć w jakiś sposób, proszę bardzo. I się bić z tymi oto. Tu nam addon bartender psuje, że taki znaczek nam wyskoczył na środku ekranu. Chwileczkę, gdzie jest bartender? Bartender, jesteś tutaj. Vehicle bar trzeba gdzieś przeciągnąć sobie tutaj. Dobra, lak. Jeszcze raz. Możemy dalej skoczyć? Możemy. Damy radę z takiego zasięgu się bić?
It is too far away.
Nie damy rady, trzeba iść tu. I bijemy się na palach, jak prawdziwe pandy, na jednej nodze.
That ability is not ready. Not ready yet. I cannot do that yet. That ability is not ready.
Taki sam motyw chyba był nawet w filmie Kung Fu Panda, że się bili na takich palach.
Not ready yet. I need to get closer.
I z tego co pamiętam, najlepszy był w tym Czapla chyba.
That ability is not ready yet. Not ready yet.
Ale dobra, miesza z tym.
I cannot do that yet.
To będzie jeszcze drugie zadanie, a trzecie zadanie to będzie
I am out of range.
zdobyć pierścień.
It is too far away.
Oj, chyba stąd nie damy raczej rady bić się. Stąd też nie. Trzeba skoczyć tutaj. Dobra.
That ability is not ready yet. I cannot do that.
Trzeba będzie zdobyć pierścień, który będzie też niedaleko.
Not ready yet. I cannot do that.
Dobra. Skończyliśmy na segmentach.
I need to get closer.
Segment. Piąty segment to jest właśnie herbalizm. Szósty to jest mój ostatni segment, który mam segregowany, bo dalej już nie potrzebowałem. Nie grałem na tyle długo, żeby potrzebować go stworzyć.
That ability is not ready.
Więc szósty segment to są Trade Goods.
Not ready yet.
Metal, Stone, Mining i Mining. Czyli jak można się domyśleć, wszystko, co jest związane z miningiem.
I cannot do that yet. That ability is not ready. Not ready yet.
Czyli górnictwem.
I cannot do that yet.
Jak to w polskim języku jest.
That ability is not ready.
Jeszcze jeden został. Damy radę? Nie damy. O, ale nie musimy, widzę. Oni wracają zaraz, jak spadną.
I cannot do that. Not ready yet. That ability is not ready.
Więc nie musimy skakać. Ten już też wrócił, ale nam już nie jest potrzebny.
I cannot do that yet.
Dobrze, zróbmy tego rinka, ale żeby nasa... A one nie atakują same, to czemu je wtedy atakowały? No właśnie. Jak żabą jesteś, a to ma swój sens. No tak, przecież bociany, z tego powodu to są bociany, przecież żywią się żabami. To było tutaj jednak? A tu, widzę. To będzie trzeba skoczyć z powrotem na nasze... Kurde. Ty, już jestem pandą. Już nie jestem dobrą przekąską dla ciebie. Wow. Czyli nie mieliśmy żadnego pierścienia zdobyć. Ale mniejsza z tym, oddajmy nasze trzy zadania. I sądzę, że to jest droga na skróty. Szybciej byśmy się chyba poruszali w wodzie. Dobra, koniec z tym. Rolami, rolami. Kiedyś można było liczyć na baga, że jak się wyjdzie z wody, to będzie się nadal skunksem albo żabą.
Speak up.
Teraz już naprawili na cacy, że nie ma takiej opcji.
Until next time.
Jak komuś się dodarzy, to jest niebywałym szczęściarzem. Teraz drugi questik trzeba oddać do naszej Alysy, której kiedyś pomogliśmy bronić miejsca przed złymi i rudymi małpami.
It's good to see you. Discipline and practice lead us to our
Mamy szósty level i nie mamy żadnego nowego.
Patience is the highest virtue.
Żadnej nowej umiejętności. Więc będzie na siódmym. Co to będzie? To będzie Blackout Kick. No i proszę, to będzie już taka naprawdę prawdziwa umiejętność damage'owata, którą przez większość gry będziemy się posługiwali. Używając, nawet będzie można z mobami, czy rozwiązywać questy na samym Blackout Kicku. Co będzie czasochłonne, ale będzie możliwe. I jeszcze jeden questik u góry był.
Tell me of your travels.
Oddajmy. Mamy na nas dwa questyki. Zbroja.
Slow down.
A właśnie, tam jakiś tam pasek wyleciał, czy coś.
Life is to be savored.
18 to ten był. Coś nowego jeszcze trzeba zobaczyć. Spodnie 26 to nie. Dobra, wszystko jest stare. To jest takie tanie, że mogę to wyrzucić, ale więcej mi to czasu zajmie wyrzucanie i sprzedanie. Bo wyrzucenie to jednym kliknięciem, sprzedanie to dwoma kliknięciami.
I am out of range.
Proszę, znowu jest ruda miedzi. Pff, brązu. Pancer, pancer, trzeba ich zabić z 6, tak. W locie roll. Nie ma opcji, niestety. Da się kilku naraz?
Not ready yet. That ability is not ready.
Niestety jeszcze nie mam takich umiejętności. Ej, ej!
Too far away. Not ready.
Czy ja nie popełniłem przypadkiem błędu?
Not enough energy. I cannot.
Błędu rzucałem się w tylu?
That ability is not ready yet. Not ready yet.
Ola, ola, ola.
I am out of range.
Dobra, za długo jeszcze jesteśmy.
That ability is not ready Yet.
Biją na zasięg? Biją na zasięg! W sumie dobrze, bo zobaczycie motyw śmierci w grze World of Warcraft. I to jest właśnie, pojawiamy się koło Spirita. Spirity są w wyznaczonych miejscach na mapie. Niestety bez dodatku Carbonite ich nie zobaczymy, nie eksplorując wcześniej terytorium. Bo jak widzicie, tutaj mamy terytorium nieodkryte. Przy dodatku Carbonite nie ma takiego czegoś. Wszystko mamy odkryte. A właśnie, już prędzej wspomniałem o dodatku Carbonite. Może wspomnę o nim ponownie. Nie mam go w tym chwili nie dlatego, że nie chcę, tylko dlatego, że nie mogę. A to ponieważ gdyż nie ma na razie najnowszej wersji Carbonite'a, czyli do patcha 5.4, który został niedawno zaktualizowany w grze World of Warcraft. A Carbonite się kończy na 5.2, a WoW niestety nie pozwala na uruchomienie addonów, które są za stare. Nawet jeżeli byśmy na własną, no po prostu nawet jakbyśmy chcieli na własne konto brać te błędy, które by były, to nawet WoW i tak ich nie pozwala otrzymywać, raczej dostawać.
I need to get closer. I cannot do that yet. That ability is not ready yet.
Tak więc czekam, aż wyjdzie nowy dodatek, nowa wersja Carbonite'a.
Ready yet. Do that.
Ale dobra, do rzeczy, co to jest Carbonite?
I need to target something.
Carbonite to jest bardzo duży addon, chyba największy, jaki do tej pory widziałem w grze World of Warcraft.
That ability is not ready.
Najważniejsze zmiany, bo ich nie wymienię wszystkiego, bo tam jest tego pip, więc najważniejsze.
I cannot do that Not ready yet. I am out of range.
Podręczna minimapka, czyli możemy jakiej wielkości chcemy sobie na monitorze walnąć minimapkę, bardzo interaktywną, czyli możemy zbliżać tak jakby satelitarnie, tak jak bawiliście się często na przykład w Google Maps albo cokolwiek, że tak w jakiejkolwiek mapie internetowej, że tak ładnie można przybliżać, przyciągać i wszystko. W grze tego, w podstawie tego takiego czegoś nie ma. Jak widzicie, to są proste przybliżenia, oddalenia i nic więcej. W przydatku Carbonite możemy to bardzo ładnie przybliżać, oddalać.
That ability is not ready yet.
Taki region możemy jeszcze bardziej przybliżyć, będzie widok satelitarny, czyli będziemy widzieli dokładnie każdą drogę, każde góry.
Not ready.
No, po prostu widok satelitarny.
I cannot do
Pewnie wiecie, co to jest. Wszyscy. To jest właśnie jedna, praktycznie najważniejsza zmiana w dodatku. Druga zmiana, równie można powiedzieć ważna, to jest ułatwione robienie questów. Jak widzicie, tutaj są po prostu jedyneczka, znaczek zapytania, wykrzyknik albo inna cyferka. W przydatku Carbonite mamy dokładnie, jak na przykład widzicie tylko jedynka, w przydatku Carbonite dokładnie co do milimetra jest zaznaczone, gdzie dany obiekt może się znajdować, czy to jest mob, czy to jest jakiś obiekt, który trzeba zbrać. Dokładnie jest to pokazane.
W WoWie właśnie, jak to widzicie, to jest albo cyferka, albo wykrzyknik, albo znak zapytania. Przy dodatku Carbonite naprawdę to ułatwia sporo zadanie, gdy mamy czegoś poszukać na znacznym obszarze, a w WoWie, na podstawie, bez tego dodatku, jest to po prostu taki niebieski region zaznaczony i szukaj sobie.
Not ready yet. I do not have enough energy. I cannot do that yet. That ability is not ready.
Że tak jakby autor mówi do gracza, szukaj sobie i licz na to, że znajdziesz.
I need a target.
Carbonite za to oferuje bardzo ładne umilenie rozwiązywania questów w postaci właśnie takiego dokładnego miejsca pobytu danego czegoś.
Not ready yet. Ability is not ready. I cannot do that yet. That ability is not ready.
Mam nadzieję, że się zbytnio nie rozwinąłem, więc oddajmy nasze dwa questy. Jakie są jeszcze zmiany? No trudno powiedzieć. Na przykład możemy widzieć zadania naszej osoby z grupy.
You have the eyes of one who has traveled
Tutaj na przykład moglibyśmy sobie włączyć, że chcemy widzieć osoby z grupy. To jest bardzo, bardzo przydatne, jeżeli pomagamy komuś expić i nie chcemy, że na przykład nam mówi na przykład zrobiłem, zrobiłem, teraz to, teraz to, teraz biegniemy tam, bo już to zrobiłem. Po prostu widzimy, co on ma i to on za nami biega, a nie my za nim. Co zrobić? Trzeba użyć tego itema, którego zebraliśmy. Tylko gdzie? W wodzie po prostu tu? Nie tu. Aha, trzeba będzie. Pamiętam to. Jeszcze raz powinno być, tak jest. I teraz gdzieś tu powinny być takie wiry wodne chyba. Co z powietrze wywalą. O właśnie, już tam coś się pojawiło. I dopiero wtedy... No, ten quest możemy od razu oddać. I teraz prawdopodobnie będzie ten quest. Tak, pograć z duchami wody. I tu właśnie jest ten duch wody, ale teraz nie zdążymy. A może? Tak, zdążyliśmy. I w górę. I pierwszy już zaliczony. Jeszcze 4. Tu jest już drugi. W górę. Szu. To Szu nas tak tutaj urabia. No dawaj, Szu. 3. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra. 4. I jeszcze raz. Jak zauważyliście, chodzimy po wodzie. Później będzie to nawet możliwe bez skryptów, czyli takich miejsc, gdzie można tylko to robić.
I have to admit, that looked pretty fun.
Będziemy mogli już to robić kiedy chcemy. Akurat może nie na manku, ale są postacie, na przykład jak szaman, Czy Priest, którzy pozwalają chodzić po wodzie.
And it looks to me like you made a new friend.
Szaman robi to zdecydowanie lepiej, bo on dosłownie pozwala nam chodzić po wodzie, a Priest, czyli kapłan, pozwala nam lewitację nad wodą, czyli tak jakbyśmy chodzili. Nie możemy wejść ani na wierzchowca, czyli monta, nie możemy ani szybciej się poruszać, na przykład używać jakiej umiejętności. Po prostu cały czas jak lewitujemy sobie, lecąc. Czy to jest dobre? No na pewno znaczy szybciej się poruszamy niż jakbyśmy mieli płynąć. Ale tak jak powiedziałem, szaman robi to zdecydowanie efektywniej i efektowniej. Teraz dosyć spory kawał trzeba się udać. Tak więc widzimy się na miejscu. Dobrze, jesteśmy z powrotem. Przebiegliśmy jakieś 2 metry, bo tu nas zachęca nasz deliver, żeby wsiąść do wozu, który nas tam zawiezie.
Tell me of your travels.
No to jedź. Byku. Bawole, dziku, czym jesteś? A nasz duszek nadąży? Nadąży. O, jaki oddźwięk! Jak w horrorze. Dobra, jedziemy. Jaką prędkością jedziemy? O, znowu już z przyzwyczajenia powiedziałem to. W dodatku Carbonite dodatkowo mamy prędkość, z jaką się poruszamy. Tutaj trochę mi tego zawsze brakuje. Że nie wiem, z jaką prędkością się poruszam. Ale lubię to strasznie widzieć, szczególnie kiedy grałem Death Knightem czy Hunterem, którzy mają bonusy do prędkości. No niestety w Mists of Pandaria się to zmieniło. Prędzej w dodatku w Wrath of the Lich King posiadali takie spore bonusy do prędkości i lubię sobie patrzeć, jak uciekam przed kimś. On za pana nie można złapać. Już nie powiem za co. Ale sądzę, że poruszamy się z taką prędkością, jakbyśmy poruszali się na najwolniejszym wierzchowcu, który będzie dla nas dostępny już na 20 poziomie. Jesteśmy na miejscu, użyjmy 2 razy roll. I proszę, complete.
Time to act is always
I duszek nas właśnie opuścił. Akceptujmy. Drugi gdzieś tutaj jest. Też go akceptujmy.
Hello.
Spodnie nowe.
Next one is on me.
Z tego co chyba widziałem, coś nowego powinno gdzieś tutaj być. Zbroja. To już był kawał czasu temu. To też nowe.
Wake up!
To już nie. Jak wyglądamy? Teraz jesteśmy niebieska. Niebiesko-ruda panda. Co trzeba zrobić? Trzeba zrobić 2 zadania. Nie ma nic więcej dla nas?
Bye.
Blacksmith. Blacksmith to jest też jedna z profesji. Blacksmithing dokładnie. To jest stworzenie zbroi mailowych i płytowych.
You die? Hmm?
Czyli już takiego większego, wyższego wyposażenia dla paladynów, dla wojowników.
Welcome. Slow down.
Czy dla szamanów, jeżeli chodzi o maile. Nie ma na pewno nic dla nas. To tylko dwa questy. Jest taki kawał po dwa questy.
No way you'll sleep through this.
Tu coś się skacze. Wow.
Seriously?
Seriously? Yes. Dobra. Ale no cóż.
Greetings, Wanderer.
Będziemy w tym miejscu kończyli. Sądzę, że ten odcinek był dostatecznie długi. Może nie było w nim tyle cięć, co w poprzednim. Bardziej się rozgadałem, powiedziałem trochę o pracach. Na przyszły odcinek spróbuję sobie przypomnieć tą trzecią pracę, na której się zarabia. Ale tak jak powiedziałem, w tym miejscu będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że wam się podobało. Miło by było, jakbyście zasubskrybowali i zalajkowali ten film.
I will
Co by mnie oczywiście zachęcało, ale to już pewnie milion razy słuchaliście, więc nie będę się rozkręcał, gdyż to nie ma większego sensu. Tak więc, tak jak powiedziałem, kończymy. No co, do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego razu. Trzymajcie się.